Um, jaki masz ten zaklęcie? Pamiętasz jakieś? No? Super. Dobra, to w takim razie pozycję już masz. Ja już puszczam generator. Lewa ręka na generatorze, nie odrywaj tej ręki. Ten młynek tu jest gotowy. Spróbuj za pomocą właśnie tej dłoni uruchomić nasz młynek. No dobra. Coś nam tu nie gra. A spróbuj teraz rękę podnieść do góry, wystawić palec wskazujący i powiedzieć jakieś zaklęcie i razem z właśnie palcem tak spróbować uruchomić młynek teraz.
A ja nie wiem.
Mhm.
Ponowić zaklęcie.
A spróbuj tak całą rękę, nie tylko nadgarstek, ale też razem z całą dłonią. Dobra, trochę ułatwię ci zadanie.
Magiczne.
Brawa! Młody czarodziej tu rośnie. A spróbuj tak drzwi otworzyć za pomocą dłoni.
No tego to chyba nie zrobię.
Drzwi. Wskazać rękę. Dobra. Tak, tak.
To jakiś na maksa specjalny kijek.
Fajnie się spisałeś, brawo. Możesz wrócić na miejsce. Wiecie, no... Tu, tu o nauce, nie?